Wszystko mija, tutaj były buraczki, zostały już wyrwane i przerobione. No i teraz co zrobić z taką grządką, która już wykonała swoje zadanie, a przecież trzeba przygotować ziemię do kolejnego sezonu, więc dzisiaj będzie o poplonie. Po co w ogóle siejemy poplon? No, oddajemy glebie to, co dała, żeby rośliny mogły wzrastać. Takim bardzo ważnym składnikiem, który powinniśmy uwzględnić w poplonie, jest azot. Azot umożliwia każdej roślinie wzrost. To jest materiał budulcowy, którego potrzebuje każda żywa roślina. Ale rośliny w większości nie potrafią pobrać azotu z powietrza. Mogą to zrobić dzięki pracy bakterii symbiotycznych, ale bakterie symbiotyczne potrzebują roślin, które będą obrabiać i w ten sposób azot trafi do ziemi i przyjmie taką postać, która jest możliwa do przyjęcia przez rośliny. Tak więc powinniśmy uwzględnić w poplonie rośliny, które zawierają dużo azotu. Z tym azotem trzeba uważać, żeby go nie było za dużo ani za mało, bo kiedy jest za mało azotu, to wtedy rośliny są wiotkie, mają cienkie łodygi, e, takie jasnozielone liście, a owoce są bardzo słabej jakości i małe. Z drugiej strony też nadmiar azotu powoduje, że rośliny zbyt bujnie się rozrastają, jeżeli chodzi o tę masę zieloną, czyli mają duże liście, yy, yy, okazałe łodygi, ale co z tego, skoro mają wtedy znów mało owoców i te owoce też są kiepskiej jakości. Naturalnie my nie stosujemy żadnych nawozów sztucznych, yy, dlatego też siejemy poplon. I są pewne rośliny, które właśnie są bardzo lubiane przez te bakterie symbiotyczne, które pracują na rzecz dostarczenia odpowiedniej ilości azotu do ziemi. I to są na przykład rośliny bobowate, jak chociażby fasola czy bób, ale i też mnóstwo innych roślin, które mogą być roślinami ozdobnymi, jak łubin, czy na przykład glicynia, czy też rośliny, nie pamiętam ich nazw, mam tutaj je gdzieś zapisane.
Zaraz mi tu Krzysiu pomoże. Na przykład taki, takimi roślinami, które dadzą nam dużo azotu, jest łubin, wyka, peluszka, seradela, bobik czy lucerna. I ja mam tutaj nie taką, no nie mieszankę, ale przygotowane rośliny poplonowe, które tutaj za chwilę będę siać. <clears throat> No właśnie, to jest na przykład seradela pastewna. Tutaj mamy wykę, łubin wąskolistny. Tu jest też łubin. Co tu mamy jeszcze? Oprócz tych roślin, które dadzą nam dużo azotu, ja sieję na poplon jeszcze gorczycę białą, która ma takie zadanie, że ogranicza ilość roślin pionierskich, które normalnie nazywane są chwastami. I jeszcze mam taką mieszankę tutaj gotową na poplon. Zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam, co to jest. O, tutaj. O, mieszanka poplonowa strączkowo-zbożowa. Tutaj mamy bobik, mamy jęczmień jary, owies zwyczajny i łubiny oraz groch, czyli się powtarzają te składniki, które tutaj są. Naturalnie, żeby wysiać ten poplon, to trzeba najpierw przygotować tę ziemię, więc te wszystkie resztki roślin usuwam, ale mogę, mogę je dać do kompostownika, ale mogę też zrobić z nich ściółkę i tak później zrobię, że po prostu potnę je łopatą na mniejsze części i zaściółkuję po wysianiu już tego poplonu. Czyli to usuwam, ale mi się to wszystko tutaj jeszcze przyda. Dobrze, teraz trzeba to wyrównać. Tutaj są jakieś resztki ściółki, bo ta grządka była ściółkowana trawą. Sprawiła mi dużo kłopotu, bo zapomniałam przed wysianiem buraków ją właśnie tak zagrabić, więc miałam mnóstwo górek i dołów i był kłopot przy podlewaniu. Całe szczęście, że dzięki ściółce nie trzeba było aż tak mocno tego podlewać i dzięki gęstemu zasianiu.
Ok. Dobrze. I teraz słuchajcie, ważna rzecz. Mamy taką mieszankę tych e, nasion, ale z racji tej, że nasiona są różnej wielkości, to ich nie mieszamy. Nie robimy sobie dla ułatwienia e, mieszanki, czyli nie bierzemy garści takich, nasion takich, bo jak zmieszamy nasiona różnej wielkości, to po prostu będziemy brać ręką z jakiegoś pojemnika tylko te duże nasiona, a te małe zostaną nam na dnie. Dlatego każdą roślinę siejemy osobno i zaczynamy od łubinu. I po prostu rzucając to, siejemy. Rzucajcie te, te nasiona gęsto, dlatego że i tak ptaki część z tego wybiorą. Może jak się zaściółkuje, to nie aż tyle, ale ważne jest, żeby ten zasiew był gęsty. To mamy łubin. Tam jeszcze troszeczkę będę musiała wziąć, bo na, samą, na sam koniec zabrakło. Wyka, też gęsto. Te kwiaty są naprawdę piękne. Nasturcje, aksamitki. Z tej aksamitki jestem po prostu szczególnie dumna, bo to też jest aksamitka wysiana ze starych nasion. Cały czas nam tu pięknie kwitła. Zresztą te aksamitki, zobaczcie, są różne, bo to jest właśnie taka wysoka aksamitka. Tutaj są takie malutkie, tam są żółte, tu są jeszcze w ogóle te takie drobne, przepiękne. Gorczyca, tak? Zgadza się. Gorczyca biała. Jest taki kwiat, który potrafi pobierać azot z powietrza i przekazywać go roślinom. To jest kleome, które znacie z naszej grządki Gildii Trzech Sióstr. Możesz, kochanie, pokazać kleomę. Tutaj jest może takie, o, widzisz, te kleome wyrosły też nieprawdopodobnie duże.
To jest taka grządka, która jeszcze jest mocno aktywna, tam dużo rośnie, rośnie dynia, rośnie fasola. Teraz seradela. Oczywiście jak ktoś chce, może siać to rzadziej, dawać mniej nasion. No i na koniec ta mieszanka ze zbożami. Ale nie bójcie się siać gęsto. Ptaki i tak część zjedzą, chyba że po prostu to przykryjecie ściółką czy jakąś włókniną. Dobrze. No i teraz trzeba będzie to zaściółkować, a później, co pokażemy na pewno w jakimś następnym odcinku za jakiś czas, jak te rośliny już będą powiedzmy gdzieś takie, to nie będziemy tej ziemi przekopywać, tylko kosą, piłą czy nożycami je zetniemy, tak żeby korzenie pozostały w ziemi, a ta część nadziemna, żeby nam też ładnie tę grządkę zaściółkowała. No i okej, teraz to zaściółkujemy i czym to, kochanie, będziemy ściółkować? Słomą? Słomą.
Dzisiaj mamy tylko słomę dostępną.
Tak, bo nie mamy trawy, nie mamy nic, ale słoma jest już po części przekompostowana, bo weźmiemy tutaj słomę, na której rosły pomidorki. Ona będzie dobra. A choć jeszcze pokażemy grządkę, w której już częściowo poplon, taka sama mieszanka rośnie. O. To są tutaj te grządki po ogórkach. Jeszcze zostały tutaj jakieś selery ostatnie. O, tu jest jeszcze szpilka. Tutaj rosną jeszcze, o, jeszcze jedna. A, jeszcze jedna, dynie. Ale zobaczcie, właśnie chciałam pokazać ten poplon, bo były te nasiona wysiane tak gęsto jak tam, ale z racji tego, że to nie było zaściółkowane, no to zobaczcie, wcale te rośliny aż tak gęsto nie rosną. Trzeba to zawsze wziąć pod uwagę. Niektóre będą, o, tutaj już też puszczają, to groch puszcza. Idziemy teraz po ściółkę. Mhm. Tutaj mamy przy kompostowniku już przekompostowaną słomę, która idealnie będzie się nadawała właśnie do wyścielenia grządek. To jest takie święto, że mój mąż nawet ma eleganckie buty dzisiaj.
Właśnie o tym, o tym pomyślałem.
Nie zdążył się przebrać, taki musiał być szybki. <laughs> Dobrze, może taką porcję i wiesz co, się to rozrzuci. Trzeba będzie też wybrać ślimaki. Nie unikniemy tego, nie mamy po prostu kur, więc część ślimaków uda się wyłapać. A jeżeli złożą jaja w grządkach, no to po prostu w przyszłym roku, tak samo jak w tym, będziemy skutecznie z tymi ślimakami współistnieć, tak? Eliminować je. Znów zrobimy im karmnik. Mhm. Trzeba to uważnie, właśnie to, co się z kompostu bierze, jako ściółkę trzeba to uważnie przeglądać, żeby właśnie tych ślimaków tutaj nie było. Naturalnie tego będzie mało, więc będziemy musieli donieść. Ale to za chwilę. I gotowe. I teraz pozostaje nam tylko czekać. Pod tą warstwą e, ściółki te wszystkie e, nasionka będą miały szansę szybciej wykiełkować i szybciej rosnąć, dlatego że też i ta ściółka dodatkowo będzie utrzymywała lepszą wilgoć. Także czekamy teraz dwa trzy tygodnie i zobaczymy, co będzie się działo dalej.